Smocza Jama jest wyjątkowym miejscem na Wzgórzu Wawelskim, jest obowiązkowym punktem zwiedzania Zamku Królewskiego na Wawelu. I w ostatnim roku przeprowadziliśmy gruntowne prace remontowe. Przede wszystkim wzmocniliśmy strukturę górotworu, tak to się mówi poprawnie, a przede wszystkim zaproponowaliśmy, stworzyliśmy nowe oświetlenie. W ten sposób Smocza Jama uzyskała nowy, niepowtarzalny i tajemniczy klimat, tajemniczą atmosferę. Myślę, że warto zobaczyć ją w nowej odsłonie. To miejsce kultowe, myślę, że również dla nie tylko turystów, ale i krakowian. Nie można nie być w Krakowie i nie zobaczyć Smoczej Jamy. Myślę, że to jest dobre zawsze zakończenie dla zwiedzania całego Wzgórza Wawelskiego, ponieważ w naturalny sposób, wychodząc z ekspozycji, można potem zacząć spacerować nad Wisłą.